Cześć, witajcie. Na dzisiejszym filmie pokażę, jak odszukać swój pendrive podłączony do komputera, na którym mamy jakieś swoje dane. W tym celu mam już przygotowany pendrive, który za chwilę podłączę do mojego komputera. Akurat jest to pendrive pusty. Komputer mam tak skonfigurowany, że otwiera mi się wnętrze mojego pendrive'a i od razu widzę, co na nim ewentualnie mogłoby się znajdować. Ale taka sytuacja pojawi nam się tylko wtedy, jeżeli mamy tak skonfigurowany komputer. Zaraz pokażę, gdzie można ewentualnie zmienić te ustawienia. Wejdę do ustawień i tutaj w polu y, znajdź ustawienie napiszę auto odtwarzanie. Ustawienia autoodtwarzania właśnie, tak się nazywa ta, to miejsce. I tutaj jest to takie ustawienie, które pozwala, pozwala ustawić komputer i jego zachowania, że w momencie podłączenia jakiegoś sprzętu komputer zachowa się tak, a nie inaczej. I tutaj, jak widzicie, funkcja autoodtwarzania, możemy ją ustawić do tak zwanego dysku wymiennego, jakim właśnie jest pendrive, oraz do karty pamięci. I tutaj na razie skupię się tylko na dysku wymiennym. Mamy tutaj pole wyboru. Jak sobie na nie nacisnę, mam tutaj kilka opcji, co komputer będzie, jak będzie się on zachowywał w momencie, kiedy włożę pendrive do gniazda U S B. W tej chwili mam ustawione właśnie otwórz folder, aby wyświetlić pliki. Jest to opcja taka, że po włożeniu pendrive'a, po odczekaniu ewentualnie, jeżeli robimy to pierwszy raz na wgranie sterowników, pendrive się sam otworzy. Domyślnym ustawieniem, właśnie nie pamiętam, które to jest domyślne ustawienie, czyli jeżeli nic nie, nie, nie zmienimy, nie pamiętam po prostu, jakie jest domyślne ustawienie, ale drugim, drugą opcją może być właśnie sytuacja, że komputer zapyta, co ja chcę zrobić. W tej chwili ustawię właśnie takie, taką konfigurację i za chwilę pokażę, co się wydarzy, w momencie podłączenia pendrive'a. Czyli ustawiam, że w jaki sposób ma być autoodtwarzanie, ta funkcja, jak ma się zachowywać dla dysku wymiennego, czyli ma się pojawić pytanie, co będę chciała zrobić. Na razie sobie to okno zminimalizuję, rozłączę, rozłączę pendrive i teraz go jeszcze raz podłączę. Patrzymy w tej chwili w prawy dolny narożnik mojego komputera. Pojawia się tutaj okienko i muszę szybko zareagować. Wybierz, co chcesz zrobić z tym urządzeniem, dyski wymienne. Jeżeli nie zareaguję, to to okienko mi się za chwilę schowa. Natomiast ponieważ ja udało mi się nacisnąć na to właśnie czarne okienko z pytaniem, co chcę zrobić, pojawia mi się dru- drugie tutaj okienko i mam do wyboru trzy opcje. Konfiguruj ustawienia pamięci, otwórz folder, aby wyświetlić pliki, nie podejmuj żadnej akcji. Dotyczy to właśnie dysku U S B, czyli mojego pendrive'a. Najczęściej wybiera się opcję otwórz folder, aby wyświetlić pliki i w tym momencie mój pendrive się otwiera. Także teraz ustawiłam sobie w ten sposób, wrócę do ustawień, że komputer pyta, co chcę zrobić. Nie wiem, czy to jest wygodne ustawienie. Myślę, że chyba wygodniej jest jednak tak, żeby się otwierał od razu folder. Może być też opcja nie podejmuj żadnej akcji. I w takim wypadku, jeżeli coś takiego wybiorę, rozłączę pendrive jeszcze raz i go podłączę. Możemy sobie czekać i czekać, ale niestety nic się nie wydarzy. Ani pendrive się nie otworzy, ani też nie pojawi się w prawym dolnym narożniku zapytanie, co chcę zrobić. W takim wypadku pozostaje tylko i wyłącznie opcja wejścia do ikony ten komputer. Klikamy dwukrotnie, wchodzimy. I tutaj ym, mam pokazane siedem folderów systemowych, tak jest w Windowsie dziesięć, czyli foldery przygotowane do tego, żeby przechowywać w nich ym, materiały odpowiedniego typu w zależności od nazwy. Natomiast pod spodem mam urządzenia i dyski. Trzy pierwsze w moim przypadku to są partycje dyskowe, dysk C, dysk D i dysk E yy, oraz stacja dysków D V D pod literką F. Wszystko to, co się pojawia po stacji dysków, to są urządzenia, które zostają podłączone do komputera i w tym wypadku jest to mój dysk U S B z literką G. Więc klikając tutaj w niego dwukrotnie lewym przyciskiem, dochodzę do tego samego miejsca, czyli znowu jestem w dysku U S B, czyli w moim pendrive'ie, który jest akurat pusty.
Ja jeszcze raz wrócę do moich ustawień autoodtwarzania. Ustawię z powrotem na opcję otwórz folder, aby wyświetlić pliki. Myślę, że tak jest najwygodniej. Kartę pamięci zostawiam ustawienia domyślne, które niestety nie wiem, które są domyślne. Tutaj inaczej możemy ustawić kartę pamięci, jest więcej opcji do wyboru. Mm. Jeszcze raz rozłączę pendrive i go włożę. Okienko powinno się od razu uruchomić. Dysk U S B. To by było na tyle. Zachęcam do ćwiczenia i do zobaczenia.